Duch Święty został posłany do każdego z nas. Pan Jezus powiedział, że lepiej, żebym ja odszedł do Ojca, bo kiedy odejdę, to poślę do was Pocieszyciela, Ducha Prawdy. I On oznajmi wam wszystko. On nauczy was wszystkiego. On was poprowadzi. On będzie mówił do was. To, co ja mówiłem, co ode mnie usłyszy, wam oznajmi. Pan Jezus powiedział, że z Jego weźmie i wam oznajmi. I Duch Święty jest pośród nas. I prawdą jest to, że Bóg posłał każdego z nas na tą ziemię, abyśmy żyli w tym czasie, abyś ty i ja, abyśmy chodzili z Bogiem i abyśmy mieli wpływ na ten świat. Nie wiem, czy słyszysz to, że Bóg powołał cię na ten czas. Jeżeli słyszysz w swoim umyśle coś innego i w swojej duszy, że to jest do kogoś innego, nie do ciebie, to musisz odrzucić tego typu myśl. Bóg nie zrezygnował z nikogo z nas. On posłał cię właśnie w tym czasie, abyś chodził z Nim, abyś żył z Nim i abyś przemieniał ten świat, abyś miał wpływ na ten świat. Nie jesteś ty i ja, nie jesteśmy tu po to, aby przeżyć ten czas, chodząc tylko do pracy, gotując, sprzątając. Raz do roku gdzieś wyjedziesz na urlop i czas mija. To nie jest twoje i moje powołanie. Wierzę, że Bóg mówi do nas, że jesteś tu z innego powodu. Twoje życie jest wieczne. Masz wieczne pochodzenie. Pochodzisz z nieba, od Pana. I Pan nie posłał nas tu bez sensu, ale posłał nas po to, abyśmy żyli z Nim, aby mogli inni ludzie przez Twoje posłuszeństwo Bogu narodzić się do Królestwa Bożego i być zbawieni.
Wierzę, że Duch Święty mówi, że pragnie towarzyszyć Tobie każdego dnia. Kiedy Ty staniesz na Bożym Słowie i wypełnisz to, co Słowo Boże mówi, Duch Święty potwierdzi każde swoje słowo i doświadczysz Bożej miłości i Bożej mocy i będziesz nakarmiony najlepszym pokarmem, który jest z nieba. Pan Jezus powiedział, że moim pokarmem jest pełnić wolę Ojca mojego, który mnie posłał. Ludzie myśleli, że ma jakiś inny pokarm, a On mówi, że ten inny pokarm to jest pełnić wolę Ojca. Kiedy jesteśmy w woli Bożej, kiedy wykonujemy dzieła Boże, po pierwsze Bóg odbiera sobie chwałę, Bóg jest uwielbiony, a ty jesteś nakarmiony Jego chwałą, Jego obecnością, Jego miłością, Jego świętością, Jego życiem, Jego mocą. Jego święta obecność nie jest obojętna do twojego i mojego życia. Kiedy jesteśmy poddani Ojcu, poddani Jezusowi, kiedy jesteśmy w samym środku Jego woli, kiedy Bóg czyni przez nas to, co pragnie, to jesteś nasycony. Jesteś nasycony. Jesteś spełniony. Jesteś wypełniony Jego pokojem, Jego miłością, Jego życiem. I wierzę, że Bóg mówi dzisiaj do każdego z nas, że posłał na każdego z nas na tą ziemię właśnie z celem. Wierzę, że Bóg chce, abyś uwierzył, uwierzyła w to, że jesteś najcenniejszy i najcenniejsza dla Niego. I On chce indywidualnie z tobą pracować. Chce cię uzdrawiać. Chce cię uwalniać. Chce cię wypełniać Jego miłością. Że czasem tylko Bóg powiedział idź.
A oni byli posłuszni. I wierzę, że Bóg mówi to też do każdego z nas. Wierzę, że jak będziemy szukać Bożej obecności, Bożej woli, to On objawi nam swoją wolę i On użyje nas dla swojej chwały, dla tego królestwa, dla swojego królestwa. On będzie mówił przez ciebie. Jego miłość popłynie przez ciebie. On zmieni całe twoje i moje życie. On uczyni cię światłością. Kiedy On idzie z tobą, to On jest tym prawdziwym światłem, które świeci i które niesie życie. I wierzę, że Pan mówi to do każdego z nas. Bóg chce uzdrowić twoją i moją duszę. Wierzę, że Pan mówi, że nie chce, abyśmy byli miotani lada wiatrem przez oszustwo grzechu. Wierzę, że Pan pragnie, aby Boże pragnienia, Boże myśli były w nas. Wszelki strach, lęk, niepokój, smutek, żal to nie pochodzi z nieba. I Bóg dał autorytet, dał władzę Tobie i mnie, aby odcinać tego typu rzeczy i aby uwalniać Królestwo Boże w swoim życiu, aby ogłaszać Bożą prawdę i Bożą rzeczywistość, bo do wolności jesteśmy powołani, do pokoju z Bogiem, do społeczności z Nim i do chodzenia z Nim. Wierzę, że Bóg pragnie, abyśmy nie tylko śpiewali Mu, że Go kochamy całym sercem, ale tak żyli. Ja i każdy z nas. On chce wypełniać nasze serca Jego miłością. Ale potrzebujemy, to jest proste, potrzebujemy więcej czasu być z Nim niż z rzeczami tego świata. Jeżeli napełniamy się innymi rzeczami, a nie Bogiem, To świństwo nas zanieczyszcza, ciebie, mnie, każdego z nas i to nas oddziela od Boga. Wierzę, że Bóg pragnie i mówi do nas, abyśmy obcowali z Jego Słowem, abyśmy się wpatrywali w Jego Słowo. Kiedy się będziemy wpatrywać w Jego Słowo, zobaczymy Go. Zobaczymy Jego dobroć, Jego miłość, Jego oblicze. Zobaczymy Go takim, jakim On jest. Nie zobaczymy Go inaczej niż w Jego Słowie, niż przez Jego Słowo. Jeżeli nie będziemy patrzyć się w Jego Słowo z Duchem Świętym, nie zobaczysz Jezusa i nie doświadczysz świętej Bożej obecności. Będziemy chodzić po brzegu rzeki życia i gdzieś tam bryza, że tak powiem, tej rzeki nas muśnie, ale to nie będzie głębia Bożego życia, do której Bóg nas powołał. Ta głębia jest w Jego Świętym Duchu, kiedy jesteś w Nim zanurzony, przez posłuszeństwo prawdzie, przez trwanie w Jego Słowie. Nie jesteś w stanie, ani ty, ani ja, być w Bożej rzeczywistości, chodząc brzegiem Bożej rzeki. Wierzę, że tą rzeką jest Duch Święty i kiedy jesteś zanurzony w Duchu Świętym, możesz doświadczać wszystkich głębokości i cudowności, jakie Bóg przygotował.